Iza Boryczka, terapia skoncentrowana na emocjach
Sławek Czarnecki, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach.
i nasz cykl Skoncentrowani na relacjach. Witamy Państwa.
Dzień dobry.
Iza, mamy dzisiaj temat, który sądzę, że może zainteresować wiele, wiele z naszych słuchaczy. Mianowicie, dlaczego bywa tak, że ciągle trafiamy na takich samych partnerów?
Ja bym zamieniła słowo trafiamy na wybieramy. Nawet jeśli to jest nieświadome, to to naprawdę jest nasz wybór i nasza odpowiedzialność, kogo wybieramy i zapraszamy do relacji. A zazwyczaj zapraszamy swoje lustra, czyli to, w jakim miejscu rozwojowym ja jestem, jak rozwinięta jest moja osobowość, jak bardzo jestem świadoma siebie, jaki jest poziom mojej samooceny, poczucia własnej wartości, będzie wpływało na to, z kim będę próbować się parować, tak? Zapraszać taką osobę do pary.
Właśnie powiedziałaś, Iza, coś takiego niesamowicie ważnego, że nie trafiamy, tylko że wybieramy i że to są nasze lustra, że to nawet jeśli ta decyzja będzie nie do końca świadoma, to trochę przyciąga nas do osób, które jakoś do nas pasują. Niekoniecznie są takie jak my, tylko w jakiś sposób są z nami komplementarne.
Tak, no wyobraź sobie taką parę, czy to w ogóle by się mogło zdarzyć, że jedna osoba w parze jest bardzo świadoma, z taką dojrzałą, zdrową osobowością, z kontaktem z potrzebami, z uczuciami, świetne zdolności komunikacyjne, taka świadomość siebie i zestawmy taką osobę w parze właśnie z kimś, kto wybucha, kręci dramy, nie panuje nad emocjami, nie umie się komunikować, robi jakieś różne numery, zachowuje się jakby w sposób taki destrukcyjny i niszczący. Czy taki związek przetrwa?
No nie, jeżeli ktoś będzie świadomy, to jest trochę tak, że spotykamy się na naszym poziomie traum, które mamy. Jeżeli ktoś już jest trochę bardziej dojrzały, nie, to jest takie złe słowo, ale bo ono jest może bardziej świadomy, to jeżeli trafi na osobę, która nie ma tej świadomości, właśnie jak mówiłaś, kręci dramy, często wybucha, to taka osoba nawet jeśli się zwiąże z kimś takim, to bardzo szybko odejdzie.
Mhm. Świadomy. No raczej na etapie randkowania to już się może jakoś tam wykrzaczyć, nie? Czyli ta osoba świadoma zacznie się tym niepokoić, nie? Że, że ta osoba, z którą randkuje, nie panuje nad emocjami, albo na przykład popada w jakieś takie samooskarżenia, w narzekanie na świat, na wszystko, nie? Że to nie jest sexy dla osoby, która no, szuka w życiu radości, stabilizacji, dobrego takiego partnerstwa, w którym możemy siebie wspierać wzajemnie i w którym ten świat widzimy realistycznie.
Stabilizacji.
Realistyczne widzenie świata to jest taka akceptacja tego, że on jest bardzo niedoskonały, że się przytrafiają różne trudności. No ale tutaj wprowadzasz ważny temat właśnie takiego pierwszego nieświadomego schematu, czyli dobieramy się na poziomie traum. I teraz co to znaczy? Jak przychodzą do mnie pary do gabinetu z takim dużym problemem właśnie w relacji, w komunikacji, w tym, co się im dzieje w, w życiu i w relacji, to ja tam zawsze bardzo widzę takie dopasowanie na poziomie traum rozwojowych, nie? Czyli będą to dwie osoby, które doświadczyły no, ogromnych zranień, ogromnego cierpienia w dzieciństwie, kiepskich wzorców relacyjnych od swoich rodziców, jakieś opuszczenia, jakiś przemoc, alkoholizmy, no, no różne trudne rzeczy i to po obu stronach. I No wyobraź sobie, że z takim bagażem, czy w ogóle z taką wiedzą o życiu, o związkach, o bezpieczeństwie, te osoby się spotykają i chcą zbudować coś dobrego i bezpiecznego, ale nie mają, jeżeli nad tym nie pracują, jeżeli nie przerabiają tego, no nie mają dobrej wiedzy, adekwatnej, aktualnej.
Też powiedzia- Też, też powiedziałaś właśnie o schematach, które mamy takie trochę tych z dzieciństwa.
Mhm.
Czy to jest trochę tak, że staramy się odtworzyć to, co przeżyliśmy w nowy sposób? Że będziemy dobierać partnera w taki sposób, że jeżeli doświadczyliśmy ciągłego krzyku w domu, ciągłych, ciągłych awantur, to trochę będziemy podświadomie wybierać partnera, który będzie dostarczał nam te same, te same przeżycia, czyli też właśnie krzyki i awantury?
Mhm. Właśnie to nie do końca, to jest przymus powtarzania, ale nie dlatego, że chcemy jeszcze raz to przeżyć, tylko tak, właśnie nieświadomie to jest coś takiego, że chcę wrócić do miejsca bólu i je naprawić.
Tylko chcemy to może naprawić,
To będzie bardziej zrozumiałe na przykładzie alkoholizmu. Jeżeli kobiety ojciec był alkoholikiem i ona może mieć takie poczucie, że jako mała dziewczynka nie udało się jej go uratować, on cierpiał, cała rodzina cierpiała i jest to potężna trauma. I potem poznając mężczyznę, który nadużywa alkoholu, który też właśnie gdzieś tam ciągnie go w kierunku alkoholizmu, to ona może mieć takie poczucie, że ojca się nie udało uratować, ale tego mężczyznę się uda.
ale uratuje partnera.
I wtedy jakby się to udało, to miałaby takie doświadczenie korekcyjne, nie? Że była trauma, ból z powodu tego wszystkiego wokół alkoholizmu, ale udało się to jakby zakończyć happy endem i, i jest właśnie taka, takie nowe doświadczenie. No ale najczęściej to tak nie wygląda. Jeżeli jakby wybieramy według tego klucza, to się trauma powtórzy. No marne szanse na to, że tylko od tego, że ja bardzo chcę i że ja cię bardzo kocham i moja miłość cię uzdrowi, nie? Żeby to wpłynęło na tą sytuację. Jeszcze musiałby chcieć ten drugi.
Okej, ale po stronie tej osoby, która trochę powtarza tą traumę, czy można powiedzieć, że to jest nadzieja na to, że cofnę czas i wygram dzieciństwo w postaci związku?
Cofnę czas i tak się zrehabilituję, transformuję, opuszczę to miejsce i znajdę się w takim lepszym, zdrowym i ta wizja, to, ono to jest nieświadomy proces, nie? Ale ta wizja tego happy endu no jest właśnie taka pociągająca, że tym razem się uda. A jak się nie udało i w tym drugim związku z alkoholikiem, to z kolejnym <laughs> może się uda, nie? I tutaj niezwykła jest wytrwałość w powtarzaniu tego mechanizmu, ale to jest tylko dlatego, że on jest nieświadomy, że nawet nie wiemy, co nami rządzi w tych wyborach. Niezwykły jest ten mechanizm.
Że on jest trochę taki intuicyjny, trochę taki pozaświadomy. Wiesz co, jest w tym coś takiego, z taką, z jednej strony coś z ogromną nadzieją, z drugiej strony taką nadzieją, która nas popycha w negatywne sytuacje, bo to jest coś takiego, że okej, dokonam doświadczenia korekcyjnego, tym razem tego alkoholika w cudzysłowie zbawię, uzdrowię.
Uzdrowię.
Okej.
No ale najczęściej się to nie uda, bo z kolei można powiedzieć za Gaborem Mate, że każdy alkoholik jest po traumie.
Bo
Więc to jest znowu człowiek, co potrzebuje porządnej terapii, tak, uzdrowienia swoich traum, potężnego, skomplikowanego procesu terapeutycznego. Więc ta sama miłość, no miłość bardzo leczy i uzdrawia, ale no w, w przypadku głębokich traum może być niewystarczająca bez fachowej pomocy, nie?
Tak, trochę musiała być ta wola po drugiej stronie, że nie, nie wystarczy tylko chęć, żeby uratować tego, żeby uzdrowić tego alkoholika, tylko musi być wola po jego stronie, żeby się też uzdrowić.
Tak, a najczęściej jest taki lęk przed zaglądaniem do tej przeszłości, do tego bólu. Tam jest straszny ból, rozpacz, nie? Cierpienie, smutek. I tak się tego boimy, że tak można by się dziwić. Dlaczego osoby, które doświadczyły takiego bólu i cierpienia w dzieciństwie, skazują się potem na taki ból i cierpienie w dorosłym życiu, nie? Powielając właśnie te swoje historie, kręcąc się w kółko i dlaczego one nie chcą z tego wyjść? No każdy chyba chciałby wyjść z takiego błędnego koła, a tutaj jest lęk przed właśnie takim spotkaniem się z tym bólem.
Też to, co mi się skojarzyło teraz, oceń na ile to jest prawidłowe, czy kwestia tego, jaki wyrobił nam się w dzieciństwie styl przywiązania, może warunkować to, że będziemy próbować się wiązać z osobami, które trochę nam zafundują podobne przeżycia, jak te, które się wiążą z naszym stylem przywiązania.
Okej. Mhm.
W ogóle naszych, naszych widzów odsyłamy do naszych filmów o stylach przywiązania, pojawią się tutaj u góry.
Mhm.
Właśnie, czy to jest, czy to jest możliwe, że faktycznie tak to będzie wyglądało?
Tak, tutaj próbując to opisywać, to tak mówimy o takich jakby grupach, kawałkach tych wszystkich mechanizmów, które rządzą no, tym, kogo wybieramy do związku. I styl przywiązania oczywiście też ma fundamentalne znaczenie, wręcz moglibyśmy od tego zacząć. I jeżeli mam styl przywiązania pozabezpieczne, jestem kobietą o stylu lękowym, tak, no, że po prostu bardzo się boję i spodziewam opuszczenia, odrzucenia, bycia niekochalną, to bardzo, bardzo dla mnie atrakcyjni będą mężczyźni, z którymi się to odtworzy, czyli nieświadomie oczywiście, czyli z osobami unikającymi. No jest jakby to bardzo, wszystkie pary właściwie, większość par, jakie się zgłasza do gabinetu, to są o stylach przywiązania, jedna strona ma ten lękowy, druga unikający. I też wtedy kobieta o lękowym stylu przywiązania może się nie zainteresować mężczyzną o bezpiecznym stylu, bo on nie będzie wzbudzał tych słynnych, sławetnych motyli w brzuchu, o których też był niedawno odcinek.
Nie będzie tego takiego od... Tak, też odsyłamy Państwa.
Mhm. Nie będzie tego szarpania tam w żołądku i taka kobieta sobie pomyśli, że nic nie czuje, no, że, że jest obojętna, tak, że, że to nie to, a za to poczuje to przewracanie się tam w tym żołądku i te, te motyle w brzuchu w kontakcie z unikającym. On już będzie wzbudzał no właśnie ten niepokój, że jest, a zniknął, była fajna randka, a się zapadł pod ziemię, a potem się nagle znowu pojawił i już, już zaczyna mnie to jakby bardzo interesować, już bardzo chcę, już bardzo kocham, nie? A to nie kocham, tylko mój system alarmowy mnie ostrzega.
Tylko jest, jest, nie kocham, tylko czuję lęk.
<laughs> Tak, czuję lęk, że to jest jakieś takie niepewne i wtedy znowu mamy te schematy z dzieciństwa. Jeszcze dodatkowo, nie? Że dobrze wiem, jak to jest czuć lęk w bliskiej relacji, jeżeli doświadczy osoba w dzieciństwie no, jakiegoś właśnie braku bezpieczeństwa, tego no, jakiegoś opuszczania, bycia niewidzianą, bycia nieważną, bo to jest kolejna grupa, tak? Że te style przywiązania no, też bardzo się łączą ze schematami traktowania w dzieciństwie przez ważne osoby, przez figury przywiązania i te schematy też Nam wchodzą jakby w nasz taki system przekonań na temat tego, jaki jest świat, nie? Czyli że związki są burzliwe, że przemoc w związkach to normalka, że zawsze będę opuszczana.
Mówię, że to jest taki schemat traktowania i tego przekonania o związkach, czy to jest trochę tak, że jeżeli zaobserwowałem, że tak wygląda związek moich rodziców, to trochę okej, to nie jest dobre, ale to jest to, co jest znane i niejako będę starał się odtworzyć ten sam związek, który widziałem jako ten związek modelowy?
No tak, dziecko patrzy na świat i się go uczy i wyciąga wnioski, ale to są wnioski pięciolatka, siedmiolatka, ośmiolatka. Jeżeli tych refleksji, jakby tych przekonań nigdy nie zmienimy w tym dorosłym życiu, jeśli jeszcze zwłaszcza były z, z błędnych danych, to mamy błędne dane, to nasz umysł kieruje się nieprawdą o życiu, ale się to wdrukowuje bardzo mocno i jesteśmy święcie przekonani, że jest tak, jak myślimy, że jest, albo że tak powinno być. To oczywiście patrzymy na rodziców, patrzymy no, na jakieś tam w środowisku relacje, no często to nie są najlepsze wzorce. Jeszcze jak popatrzymy sobie trochę na media i to, co tam jest proponowane na temat miłości, to już o tym nieraz tutaj mówiliśmy, nie? Że ta miłość pokazywana w serialach, komediach romantycznych no jest dramatyczna, roller coaster, musi się tam dziać. No i wtedy mamy takie przekonanie, że to, to jest, no, to jest miłość. Czuję, że kocham, bo się po prostu jest roller coaster, nie? A nie flaki z olejem nudne i nic się nie dzieje i w ogóle stabilnie po prostu. Dla niektórych osób, które szukają tych wrażeń, to będzie po prostu nie do zniesienia nuda. Nie znają tego i w ogóle nie docenią tego.
Okej, że trochę, trochę powiedziałeś, że to jest tak, że z-, mamy zbudowany jakiś obraz świata, on nie jest do końca prawdziwy, bo to jest obraz świata pięcio-, sześcio-, ośmiolatka, ale trochę ten obraz świata w nas zostaje, że okej, że związek wygląda właśnie tak, jak albo go widzimy w mediach, albo tak, jak go widzieliśmy u rodziców i trochę wchodząc w te kolejne związki staramy się cały czas mieć coś takiego, jak to, co widzieliśmy, że jeżeli okej, ta kobieta miała tego jednego partnera alkoholika, tak jak ojciec był alkoholikiem, to potem następny będzie na przykład już uzależniony nie od alkoholu, ale będzie na przykład uzależniony od marihuany, czy uzależniony od narkotyku, jakiegoś innego narkotyku.
Tak, dobrze to mówisz, nie? Bo czasem wyciągamy wnioski, nie? I po związku z alkoholikiem kobieta sobie może powiedzieć, o nie, już nigdy więcej żadnego alkoholika. No ale będzie wtedy pracoholik, uzależniony od gier, od pornografii, no nie wiem od czego, ale znowu będzie to raczej ktoś uciekający, unikający bliskości i niedostępny. Jeśli też kobieta ma przekonanie, że na pewno się jej związek źle skończy, nie? Że jakby w tym, w tym lękowym stylu przywiązania, że na pewno zostanę sama, to wtedy mamy też taki mechanizm tych samospełniających się przepowiedni, że ona tak święcie w to wierzy, tak pod wpływem tych przekonań jednak się jakoś zachowuje, może jakaś zazdrość, może jakieś wciskanie w brzuch oskarżeń, podejrzeń, nie? Że ten związek się staje tak nie do zniesienia, że się rozpada i znowu to samo, znowu jestem sama.
Właśnie, bo czy też taka, taka ta spełniająca się przepowiednia, czy takie właśnie przekonanie będę sam, czy to nie jest związane też z tym, że trochę mamy niską samoocenę, że nie wierzę, że jestem w stanie stworzyć ten związek, że nie wierzę w to, że ktoś będzie w stanie mnie pokochać, że ktoś będzie chciał ze mną stworzyć trwały związek.
Tak? Tak, no tutaj przechodzimy do takiego kolejnego właśnie tematu, dlaczego w kółko nam się wszystko to samo powtarza, bo to, co o sobie myślimy, jakie mamy przekonania na swój temat, no wpływa na to, Takie nasze też jakby taką pewność, na kogo ja zasługuję, a na kogo nie. Nie? Że ten taki fajny, atrakcyjny nie, to by nawet na mnie nie spojrzał, tak? Mi to się nie należy, ja to nie mogę liczyć na nic więcej. Czyli bardzo zaniżamy tutaj swoje oczekiwania od związku. To taki fajny nie chciałby być z kimś takim niefajnym jak ja, no to godzę się na co jest i się muszę kurczowo trzymać. No i wtedy też, bo jak to jest, że kobieta poniżana, umniejszana, krytykowana, bita, tak kurczowo się trzyma takiej relacji, bo właśnie może mieć między innymi przekonanie, że nie zasługuje na nic lepszego, że może być tak lękowa, że nie wyobraża sobie, że mogłaby być przez jakiś czas sama, pójść na terapię, jakoś się wyprostować, uzdrowić i wtedy szukać partnera już z takiego poziomu bardziej bezpiecznego.
Bo też mam takim, takim skojarzeniu, że jak powiedziałaś o tym, że okej, ktoś taki fajny na pewno ze mną nie będzie chciał być, że to jest takie przekonanie, że im do kogoś może mnie nawet bardziej przyciągać, bo uznam, że to jest jakaś fajna osoba, tym bardziej jestem przekonany, że ta fajna osoba nie będzie chciała ze mną być, a nawet jak będzie chciała być, to natychmiast mnie zostawi.
Jak pozna, jaki naprawdę jestem.
Tak, dokładnie. Właśnie to jest, czy to jest takie typowe chyba dla stylu unikającego z kolei, że jak on pozna, jak ona pozna, jaki naprawdę jestem, to na pewno będzie chciał mnie zostawić.
Tak, to też, to też. I właśnie jeszcze o stylu unikającym, nie? Bo też, żeby wyszło jakby na nasze, czyli osoba unikająca tak bardzo boi się być w bliskiej relacji, że też no, robi przeróżne akrobacje. I wtedy może być takie przekonanie, że ja bardzo chcę być w związku, ale ci, z którymi chcę być, w ogóle mnie nie widzą, są niedostępni. I tam też może być poczucie, że w kółko to samo, ciągle są niedostępni. I to też może być spotkanie osoby unikającej z unikającą. Czyli też czasem tak jest, że ja deklaratywnie bardzo chcę być w związku, ale no, decydując się na romans z facetem zajętym, który ma trójkę dzieci, no to nie może się udać. Nie? I potem rozpacz, o, zostałam sama, nie wiem, albo straciłam ileś lat życia i nic z tego.
To chyba też może być taka kwestia, że trochę jak ktoś jest unikający i zetknie się z kimś, z kimś bardziej bezpiecznym, to będzie ograniczał ten kontakt tak długo, aż ta osoba bezpieczna w końcu stwierdzi, dobra, no jak nie masz już zupełnej odpowiedzi, to ja odchodzę i trochę dla tej osoby unikającej się powtórzy schemat. A jednak skoro byłam, te, byłem taki, jaki byłem, to mnie zostawił. Że trochę tak, tak długo będę odpychać, aż ktoś sobie na pewno pójdzie, żeby potwierdzić sobie to przekonanie, że ze mną się nie da wytrzymać.
Tak, ale nawet ta osoba najczęściej może nie zdawać sobie sprawy, że odpycha. Może myśleć, że to dlatego, że coś ze mną nie tak, że nie jestem wystarczająco, nie wiem, piękna, wysoka, ładna, zgrabna i, i tak dalej. A nie, że robię coś takiego w relacji, że jest to przeciwko niej, że jest to niszczące.
Okej, bo też na ile poznanie, jakaś, jakaś autorefleksja, na ile jakieś zastanowienie się nad tym może nas wyrwać z takiego błędnego koła.
No właśnie, jeżeli nam nie wyszedł związek, jesteśmy w takiej fazie żałoby po związku. Najczęściej no, wiele osób, zwłaszcza lękowych, natychmiast szuka kolejnego
No właśnie, czy w ogóle jest ten okres żałoby po związku, bo jeżeli jesteśmy w tym stylu lękowym, ktoś nas zostawia, czyli tak naprawdę wali nam się świat, to jak najszybciej chcemy ten świat odbudować. Jak najszybciej znowu być w związku.
i wtedy nie ma czasu na refleksję.
Nie? Wtedy nie ma czasu, żeby pomyśleć, co poszło nie tak, jaki był mój udział, bo najczęściej możemy jeszcze obwiniać, że to przez niego, że on znowu i tak dalej, nie? A jak ja się do tego przyczyniam? W tych pięćdziesięciu procentach tego, że nie wyszło w związku, bo na problemy w związku pracują co najmniej dwie osoby, tak? Ale ja zawsze również, nie? I jeżeli z tego lęku, ale no takiego dziecięcego, bo no umówmy się, że dorosły człowiek, dorosła kobieta, dorosły mężczyzna jest w stanie parę miesięcy, albo nawet rok, jeśli trzeba, funkcjonować samodzielnie. I to jest bardzo dobre doświadczenie, tak? Bo czasem od gimnazjum, tak? Czy, czy, czy liceum jesteśmy ciągle w związkach, na zakładkę i tak po prostu bez dnia przerwy, że nawet nie wiemy, czy potrafimy funkcjonować samodzielnie. Tam jest taki lęk, że dostanę, nie wiem, doła, popadnę w depresję, nie poradzę sobie, załamię się i jeżeli tak, no to znowu to jest taki sygnał, że potrzebuję terapii, żeby zobaczyć, czemu ja tak reaguję. Ta, taka żałoba po kiepskim związku na przykład. No, po kiepskim związku to się trzeba w sumie cieszyć, nie? Że się to skończyło i że mam szansę na coś lepszego.
Właśnie, czy ciężko, bo mówi się, że nawet po związkach toksycznych też jakąś żałobę trzeba przeżyć.
Mhm. No po każdym związku oczywiście, ale właśnie, bo w tej żałobie byłby taki czas, żeby się zatrzymać, spotkać z sobą, spotkać się ze swoimi uczuciami, refleksjami, nie? I to, to wymaga czasu takiego, no bycia w takim kontakcie z samym sobą, bez przeszkadzaczy, a też często jest tak, że po rozstaniu, żeby zagłuszyć tą żałobę, ten żal, no to Tinder i randkowanie po prostu na potęgę dla zagłuszania tego bólu, ale no jak ten ból przychodzi, to on jest po coś, no właśnie może po refleksję, może po to, żeby się spotkać z tym, że kurczę, coś robię nie tak, no muszę złapać ten schemat, bo dopiero ta wiedza, jak naprawdę zrozumiemy te nasze schematy, to ona uwalnia. No, uwalnia, uzdrawia prawda, stanięcie w prawdzie. Często te mechanizmy są tak głęboko, że sama tego nie wymyślę, czy sam tego nie wymyślę. Potrzebuję specjalisty.
Też się, wiesz co, też się zastanawiałem, jak powiedziałeś na początku, że to jest tak, że wybieramy, a nie trafiamy. To jest często coś, co słyszę, słyszę sam w gabinecie, że ciągle mi się trafia, ciągle tam trafiłam, ciągle tam trafiam na takie, na, na, przyciągam.
Przyciągam, nie? Mhm, mhm.
Że trochę ta kwestia tego, żeby uznać, że to jest nasz wybór, to jest trochę kwestia, którą trzeba też udźwignąć, bo to jest trochę wzięcie odpowiedzialności, że to ciągle trafiam jest takie w cudzysłowie rozgrzeszające, że to nie była moja odpowiedzialność, po prostu taka mi się znowu trafiła, taki mi się znowu trafił, a trochę nie żyjemy w rodzinach królewskich siedemnastego wieku, nie jesteśmy po prostu przymuszani do związku, tylko w związki jednak wchodzą dwie osoby, że trochę trzeba przyjąć na siebie tą odpowiedzialność, że ja też w ten związek wszedłem, ja też w ten związek weszłam.
No dokładnie, dokładnie. Fajnie, że tak to podkreślasz, bo wtedy wychodzimy z takiej bierności, bezwolności, że mi się przytrafia i koniec, tak? Tylko że ja biorę czynny udział i jak zobaczę te moje mechanizmy z tych tutaj opisywanych i je uzdrowię, to jest szansa, że będę trafiać na inne osoby, ale nie trafiać, tylko wybierać. Mhm.
Wybierać. Mhm. To jest też taka kwestia, że trzeba po prostu trochę skonfrontować się z własną odpowiedzialnością za jakąś sytuację. A to jest tak naprawdę bardzo, bardzo ciężkie, bo jeżeli byłem w trzech toksycznych związkach i mam skonfrontować się z tym, że nie byłem tylko taką niezawinioną ofiarą, ale trochę to zależało ode mnie, to trzeba wziąć ciężar odpowiedzialności za swoje życie.
Nawet nie ciężar, ale po prostu odpowiedzialność.
Po prostu odpowiedzialność, ale na początku to może się wydawać ogromny ciężar, bo muszę przyznać, Że okej, to byłem w trzech takich związkach, w których byłem jakoś tam krzywdzony i trochę tak w cudzysłowie na własne życzenie, że ja sam w takie związki wchodziłem.
Co tu się dzieje, nie? Mhm. No tak, tak, tak. I trzeba chyba też odwagi, tak, do zobaczenia tej prawdy, z czego to wynika, o co w tym chodzi, a szukamy tej prawdy po to, żeby się dowiedzieć, jak z tego wyjść trwale, jak się z tego uwolnić, jak wejść na ten wyższy level tych zdrowszych wyborów. Bo zobacz, randkując, właśnie osoba bezpieczna i z taką zdrową samooceną zobaczy te sygnały, no takie właśnie niepokojące. Osoba, która ma takie parcie, że muszę być w związku, wszystko jedno z kim, ale byleby natychmiast, przymyka oko i na to, i na tamto, tu nie widzi, a to mi się wydawało coś, no i potem się angażuje i już nie umie się wyplątać z czegoś, nie? Więc też fajnie tak na tym etapie randkowania naprawdę mieć te oczy otwarte, ja to w kółko mówię, i się przyglądać, tak, i rozmawiać, i dopytywać, nie?
Dokładnie. Tak. I nie idealizować na samym początku, bo też często podejrzewam, że w takich sytuacjach to, co zachodzi, to jest idealizowanie tego partnera, że już na etapie randkowania, owszem, możemy mieć otwarte oczy, ale tylko na to, co dobre i tak trochę idealizować tą drugą stronę, że ona taka wspaniała, on taki cudowny.
Dobra, to teraz wprowadzasz jeszcze to, że na, na te nasze wybory też jakby mają wpływ mechanizmy obronne, jakie stosujemy, nie? Jakby przed czymś, co budzi lęk, trudność, dyskomfort. I jednym z mechanizmów jest idealizacja, nie? Czyli widzę kogoś i tak szukam w nich po prostu samych wspaniałych rzeczy. Oczywiście w fazie zakochania no jest ta idealizacja też taka dosyć jakby naturalna, a potem jak już trochę te hormony pewne opadają, tak, to z- zaczynamy stawać w prawdzie. No i wtedy widzimy, że nikt nie jest doskonały, ale wtedy stawiamy sobie pytanie, czy jestem w stanie takiego ciebie niedoskonałego kochać, nie? Taki, jaki jesteś, mimo wszystko.
Iza, jak już mamy taką sytuację, że ktoś będzie w stanie dostrzec te trudno, nie chcę mówić problemy, te trudności po swojej stronie, że okej, że jestem po traumach, trochę je przetwarzam te traumy, przeżywam je ponownie. Trochę mam ten styl przywiązania jednak pozabezpieczny, że albo odpycham tych partnerów, jestem unikający, albo lękowy, tak bardzo przyklejam się do nich. Ktoś wejdzie w taką refleksję. Miałem trzy partnerki, wszystkie były takie same, w pewien sposób wszystkie przypominały moją matkę, okej, to co mogę z tym zrobić?
No właśnie, co byś z tym zrobił?
Spróbował wchodzić w jakąś maksymalną refleksję, prawdopodobnie w terapii, ale próbowałbym zobaczyć, z czego to wynika, z czego się powtarzają te schematy. Czy ja bym podszedł do tego T S R-owo? Co mi zapewnia takie kolejne związki? Bo w jakiś sposób, mimo że w tym cierpię, na pewno coś z tego mam. I spróbowałbym podejść, okej, to co mi to dawało i czy mogę sobie zapewnić to, co mi to dawało w inny sposób.
No super, nie? Czyli potrzebujemy wiedzy, informacji, głębokich refleksji. I ja tak lubię taką metaforę, że jak nas coś interesuje, jakaś dziedzina, nie wiem, budowa pociągów albo samolotów, w ogóle lotnictwo. Poświęcamy na to setki godzin, żeby się temu przyjrzeć, żeby to poznać, żeby to zrozumieć. To jest fascynujące. A wiele osób przez całe życie nie poświęci godziny albo dwóch na refleksję nad sobą, nad swoim funkcjonowaniem, nad swoją psychologią, nad swoją psychiką, funkcjonowaniem umysłów, jakby tego, co mi się w życiu dzieje i, i, i przydarza. A wydaje się, że nie ma ciekawszych rzeczy, nie? Jakby ciekawszego tematu niż ja, moje funkcjonowanie, moje życie, tak? Jakby no refleksję na, na, nad tym wszystkim. I Dopiero poświęcając należny czas na tę refleksję, żeby się właśnie wzgłębić, poznać, to to da nam taką szansę wyjścia, bo jak jesteśmy w przymusie powtarzania, na przykład właśnie tej traumy, to jeśli nie wiemy, dlaczego my to tak powtarzamy, nie? Że jak zapomnieliśmy o takim mechanizmie, takim bodźcu, który nas do tego popycha, który się tam kiedyś przydarzył, to nic z tym nie możemy zrobić, bo jest to nieświadome.
Okej, ale też, też właśnie na ile powinniśmy się przyjrzeć, bo nawet taki schemat powtarzania traumy coś nam musi dawać. Jakąś formę korzyści z tego musimy czerpać. I trochę przyjrzenie się, co ja mam z tego, że powtarzam tą traumę, że ciągle wchodzę w takie same relacje i spróbować zobaczyć, okej, czy ja sobie jestem w stanie to zapewnić w inny sposób.
Tak, no ta, ta perspektywa też jest oczywiście bardzo ważna, ale też jakby w zrozumieniu tego przymusu powtarzania tam jest ważne, żeby się poznać genezę, jak to w ogóle się zbudowało. I to ma zawsze związek z historią wczesnego dzieciństwa, z doświadczeń tam, jakie się nam przydarzyły. Nie? Więc jeżeli chcemy lepiej funkcjonować w związkach, musimy sprawić, żeby wejść na lepszy, taki wyższy poziom świadomości siebie, poziom swojego psychologicznego funkcjonowania, czyli też troski o siebie, obrazu siebie, poczucia własnej wartości, kontaktu z potrzebami, umiejętności komunikacyjnych, wyrażania swoich uczuć, pragnień. Że jeżeli to wykonamy tą pracę nad sobą, to znajdziemy się w lepszym miejscu, bo skupiamy się na takim, że szukamy tej odpowiedniej osoby dla siebie, a ciągle nie sprawdzamy, czy my jesteśmy tą odpowiednią osobą.
Czy my jesteśmy odpowiednią osobą, tak.
Więc fajnie, jak się spotkają dwie odpowiednie osoby. To wtedy zbudują dobry związek.
Okay. Czy możemy jakieś krótkie zdanie podsumowujące jeszcze naszym widzom na koniec powiedzieć?
Masz jakieś swoje?
Hmm, wiesz co, to byłoby powiedzenie takiej strony, że nie musisz tego powtarzać. Że to nie jest przymus, tylko że to jest wybór, że obojętnie ile razy to powtórzyłeś, ile razy to powtórzyłaś, to nie musisz tego powtarzać. Możesz skorzystać z tego słowa wybór, żeby nie, to nie był ciężar, że ty wybrałaś tyle razy niefajny związek, tylko możesz teraz wybrać partnerkę, która będzie bardziej odpowiednią osobą. Nie musisz tego powtórzyć.
A ja chyba bym powiedziała takie moje ulubione. Nie pozwólcie, żeby wasze wewnętrzne dzieci zepsuły wam kolejny związek.
Iza, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu za Państwa czas i Państwa uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Skoncentrowanych na Relacjach.
Do zobaczenia.